Wyobraźcie sobie taką sytuację. Przed Wami stoi Lamborghini Huracan, niezwykłe superauto, popis włoskiej inżynierii. Ale wy myślicie sobie, eee, to dla mnie zbyt zwykłe, za pospolite, za tanie. Takie sytuacje się zdarzają i zdarzają się coraz częściej. Nieprzypadkowo jestem dzisiaj w Turynie, gdzie jadę właśnie na spotkanie z samochodem, który powstał w ilości zaledwie pięciu sztuk.
Quando ti guardo io non resisto ai tuoi occhi così blu, tu non mi guardi io non resisto e continuo a cadere giù.
Italdesign to w końcu legenda, to jedna z największych nazw w historii motoryzacji. Od sześćdziesiątego ósmego roku e, tutaj dokładnie w tych murach stworzono takie legendy jak Volkswagena Golfa, jak Fiata Pandę, ale teraz na pięćdziesięciolecie istnienia Italdesign zajęło się czymś zupełnie innym. Wiecie, o Lamborghini Huracanie powiedziałem na samym początku nieprzypadkowo, ponieważ pod spodem tego samochodu znajduje się właśnie taki Lamborghini Huracan. Italdesign to marka z długą tradycją, ale od kilku lat należąca do Audi. Lamborghini także należy do Audi. Przez to właśnie połączenie mógł powstać ten samochód. Ale nie czyni to z Zerouno samochodu ani trochę mniej specjalnego. To, co jest w nim bardzo fajne, to właśnie to, co bardzo dobrze słychać za mną, czyli ten wolnosący silnik V dziesięć. Mało w przemyśle pozostało tak wyjątkowych silników, tak angażujących w prowadzeniu. Nawet w tej klasie super samochodów już większość konkurentów przeszło na jednostki turbodoładowane, więc to włoskie wolnossące V dziesięć dalej jest naprawdę wspaniałym wydarzeniem, bardzo angażującym i bardzo przejmującym. Oczywiście pozostaje jeszcze ta drobna kwestia ceny. Jak myślicie, ile ten samochód może kosztować? dwa miliony złotych? cztery miliony złotych? No nie. Otóż w rzeczywistości <laughs> ten samochód jest wart około ośmiu milionów złotych. No ale to jest wartość właśnie samochodów prawdziwie unikalnych, stworzonych ręcznie yy, według życzeń konkretnego klienta. Czy w obiektywnych kategoriach taki samochód jest yy, wart tyle pieniędzy? No oczywiście, że nie. To jest przecież wartość jakaś yy, blisko czterokrotnie, nawet więcej, yy, większa niż w przypadku Lamborghini Huracana czy Audi R osiem, z którymi te samochody są blisko związane. To jednak oczywiście nie przeszkadza klientom, bo po stworzeniu pięciu egzemplarzy z tej serii Italdesign wzięło się już za produkcję otwartej wersji tego samochodu, czyli Zerouno Duerta, jeszcze droższej, jeszcze bardziej ekskluzywnej. Cóż, z mojej strony mogę tylko dodać, że świetnie, że takie samochody przez cały czas na rynku powstają, dzięki temu mamy się czym fascynować, a motoryzacja przez cały czas dorabia się kolejnych naprawdę wyjątkowych samochodów.